dwudziestego dziewiątego stycznia dwutysięcznego roku dwudziestosiedmioletni prawoskrzydłowy Montreal Canadiens Trent McCleary, jak setki razy wcześniej, rzucił się na lód, by zablokować strzał podczas meczu z Philadelphia Flyers. Krążek nie uderzył w ochraniacze na goleniach ani w rękawice. Poleciał prosto w gardło. Na lód wbiegł zespół medyczny i używając czegokolwiek, co mieli pod ręką, przeprowadził awaryjną tracheotomię, dosłownie na lodowisku, rozcinając jego szyję, by przywrócić drożność dróg oddechowych. Kilka chwil później, walcząc o życie, McCleary został przewieziony karetką do Montreal General Hospital. Diagnoza była brutalna, zmiażdżona krtań i zapadnięte płuco. Przeszedł kilka operacji, ale jedno było już pewne. Jego kariera hokejowa dobiegła końca. I choć przeżył, to nie każdy sportowiec ma tyle szczęścia, bo bohaterowie kolejnych dziewięciu dramatycznych historii nawet nie dostali tej szansy. Ale zanim przejdziemy dalej, jak zawsze, oglądasz na własną odpowiedzialność. ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku dwudziestoletnia gimnastyczka Melanie Coleman weszła do sali New Era Gymnastics w Hamden w stanie Connecticut na kolejny trening. Studentka pielęgniarstwa na Southern Connecticut State University z powodzeniem łączyła naukę z ukochanym sportem, któremu poświęciła życie. Tego wieczoru ćwiczyła na poręczach asymetrycznych, przygotowując się do zbliżających zawodów. Wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. W trakcie obrotu jej dłonie ześlizgnęły się z poręczy. Melanie wykonała jeden obrót, potem drugi i zamiast bezpiecznie wylądować, uderzyła karkiem prosto o ziemię. W ciągu kilku sekund wezwano pogotowie. Trenerzy unieruchomili jej głowę i szyję, a następnie przetransportowano ją do szpitala Yale New Haven. Tam lekarze walczyli z całych sił, próbując naprawić katastrofalne uszkodzenia rdzenia kręgowego. Dwa dni, tyle trwała walka o jej życie. Niestety dziesiątego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku Melanie Coleman zmarła. Na jej pogrzebie koledzy z uczelni i środowiska sportowego wspominali ją jako dziewczynę pełną życia, serdeczną i bezinteresowną. Jej matka, Susan Coleman, powiedziała wtedy słowa, które poruszyły wszystkich. Była i na zawsze pozostanie naszym światłem i naszą miłością. Zostawimy dla niej puste miejsce na wszystkich naszych zdjęciach. To przerażające, jak jedna chwila, jeden błąd może zakończyć całe życie. I niestety następna historia nie była wyjątkiem. Z tą różnicą, że tym razem śmiertelny cios zadał czysty, miażdżący ciężar stali. osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku w skromnej sali treningowej w Bikanerze w indyjskim stanie Rajasthan siedemnastoletnia Yashtika Acharya przygotowywała się do kolejnej brutalnej sesji treningowej. Yashtika była wschodzącą gwiazdą indyjskiego trójboju siłowego, złotą medalistką National Bench Press Championships i jedną z najmłodszych mistrzyń w swojej kategorii wagowej. Tego ranka Yashtika załadowała na stojak do przysiadów dwieście siedemdziesiąt kilogramów. Stanęła pod gryfem, a jej trener ustawił się tuż za nią, gotowy do asekuracji.
Ale zaledwie po kilku ostrożnych krokach w tył, ciało Jasztiki niespodziewanie się ugięło. dwieście siedemdziesiąt kilogramów żelaza zsunęło się z jej barków i runęło prosto na jej szyję. Natychmiast wezwali karetkę, ale kiedy dotarła do szpitala, było już za późno. Potężna siła uderzenia natychmiast złamała jej kark. Jasztika została uznana za zmarłą niedługo po przyjeździe. Kolejna historia to los światowej klasy sportowca, którego kaskaderski występ miał zachwycić tłumy, lecz zamiast tego pogrążył je w szoku i niedowierzaniu. dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku hala Kemper Arena w Kansas City, Missouri była wypełniona po brzegi, ponad szesnaście tysięcy fanów wrestlingu. Wkrótce miał pojawić się na scenie jeden z najbardziej lubianych i komicznych zawodników tamtych czasów. Owen Hart, trzydziestoczteroletni Kanadyjczyk i członek legendarnej rodziny Hartów, wcielał się tego wieczoru w postać zamaskowanego Blue Blazera. Gag polegał na tym, że miał zjechać z sufitu hali w uprzęży, parodiując efektowne wejścia superbohaterów, popularne u konkurencyjnych federacji. Ale tuż przed zjazdem Owen postanowił poprawić kostium i wtedy nastąpił dramat. Mechanizm uwalniający zaprojektowany specjalnie do tego show uruchomił się zbyt wcześnie. Uprząż rozpięła się i Owen Hart spadł z wysokości dwudziestu czterech metrów. Świadkowie wspominają, że krzyknął „Uważajcie!”, próbując ostrzec osobę stojącą pod ringiem. Chwilę później uderzył klatką piersiową o górną linę ringu, a jego ciało odgięło się do tyłu z ogromną siłą. Upadł bez ruchu. Początkowo publika sądziła, że to część widowiska, aż nagle zapadła cisza, gdy na ring wbiegli ratownicy. Kamery natychmiast przerwały transmisję. Ekipy medyczne rozpoczęły reanimację, a potem błyskawicznie przewiozły Owena do Truman Medical Center. Niestety o godzinie dwudziestej dwanaście zmarł w wyniku masywnego krwotoku wewnętrznego spowodowanego rozerwaniem aorty przy zderzeniu z linami ringu. Zaledwie kilka minut po tragedii kolejne walki odbywały się na tym samym ringu, mimo że krew Owena wciąż plamiła matę. Wkrótce potem wdowa Marta Hart wniosła pozew przeciwko W W F za nieumyślne spowodowanie śmierci. Sprawa zakończyła się ugodą na osiemnaście milionów dolarów, a Marta założyła fundację jego imienia, The Owen Hart Foundation. Ale horror wcale się nie skończył. Tym razem wszystko rozegrało się na otwartej wodzie podczas spokojnej porannej sesji surfingu. dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku na słonecznej plaży Rinconada w chilijskim miasteczku Cobquecura surferzy licznie wyruszyli na poranny przypływ. Wśród nich była dwudziestosiedmioletnia Javiera Ortiz. Zaledwie kilka tygodni dzieliło ją od ślubu.
W mediach społecznościowych dzieliła się z fanami zarówno przygotowaniami do wielkiego dnia, jak i swoją miłością do surfingu, pasji, która pomogła jej pokonać lęk przed wodą, z którym walczyła przez całe życie. Tego dnia wypłynęła na otwarte morze, czekając na idealną falę. W tym samym czasie mała łódź rybacka prowadzona przez sześćdziesięciolatka lokalnego rybaka wracała na brzeg. Nagrany później wstrząsający materiał pokazuje łódź przecinającą falę z dużą prędkością. Jej dziób kierował się prosto ku plaży. Nikt nie zauważył, że Javiera znajduje się dokładnie na kursie. W jednej sekundzie łódź uderzyła ją z olbrzymią siłą, roztrzaskując deskę i wrzucając Javierę pod wodę. Tępy uraz głowy i ramion sprawił, że straciła przytomność niemal natychmiast. Inni surferzy pobiegli na ratunek, wyciągając jej bezwładne ciało z morza. Rybak sam wyłączył silnik i wskoczył do wody, by pomóc wynieść ją na brzeg. Służby ratunkowe pojawiły się w kilka minut. Reanimacja trwała aż do chwili dotarcia do najbliższej kliniki. Niestety Javiera Ortiz zmarła w drodze. W kolejnych dniach rybak został krótko zatrzymany, lecz szybko go zwolniono, bo plaża Rinconada nie ma prawnego podziału między strefą dla łodzi a strefą dla surferów. Fala społecznego oburzenia wywołała żądania reform, ograniczenia prędkości, obowiązkowych obserwatorów na łodziach, a nawet fizycznych barier. Ale do dziś nie wprowadzono żadnych zmian. Nagranie z ostatnich chwil Javiery obiegło cały świat. I jeśli samo jego oglądanie wywołuje dreszcze, wyobraź sobie, co czułbyś, widząc na żywo śmierć kogoś, kogo kochasz? A właśnie tak wyglądała następna tragedia. dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w niemieckim Düsseldorfie trwały doroczne zawody Wilhelm Unger Games. Na starcie stanęła osiemnastoletnia Fiona Strack, młoda i ambitna oszczepniczka, gotowa do swojego rzutu. A na boisku pełen dumy, jako jeden z sędziów, jej dziadek, siedemdziesięcioczteroletni Dieter Strack. Dieter Strack był szanowanym sędzią w konkurencji rzutu oszczepem. Przez dziesięciolecia mentorował młodych sportowców i skrupulatnie mierzył odległości na zawodach podobnych do tych. Jeszcze przed rozpoczęciem konkurencji on i Fiona złapali się wzrokiem po drugiej stronie stadionu i wymienili ciepłe uśmiechy. O godzinie dziesiątej rano rozpoczęły się zmagania młodzieżowe w rzucie oszczepem. W pewnym momencie, gdy piętnastoletni chłopak przygotowywał się do rzutu, Dieter wszedł na murawę z notatnikiem w ręku, by zaznaczyć odległość poprzedniego podejścia. Chłopiec wypuścił oszczep dokładnie w tej samej chwili. Długi, lśniący grot przeciął powietrze szybciej niż ktokolwiek mógł zareagować. Ułamek sekundy później wbił się w policzek Dietera, przeszywając głęboko jego szyję i rozcinając tętnicę szyjną.
Oszołomiony Dieter cofnął się, krzyknął z bólu i w desperackim odruchu wyrwał oszczep z własnego ciała, po czym runął na trawę. Stadion eksplodował krzykami. Trenerzy, ratownicy i inni sędziowie rzucili się w jego stronę, podczas gdy Fiona, sparaliżowana z przerażenia, patrzyła bezradnie, jak ratownicy walczą o życie jej dziadka zaledwie kilka metrów od miejsca, w którym czekała na swój start. Dietera przetransportowano do uniwersyteckiego szpitala w Düsseldorfie, gdzie chirurdzy próbowali natychmiastowej operacji ratunkowej. Niestety następnego dnia, dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku, zmarł. W kolejnych tygodniach lokalne zawody lekkoatletyczne rozpoczynano minutą ciszy ku jego pamięci. Ostatecznie śledczy uznali śmierć za tragiczny wypadek. A jednak, choć ta historia wstrząsnęła kibicami, następna tragedia była jeszcze trudniejsza do pojęcia. Było wilgotne popołudnie października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w odległej wiosce Benatshadi, głęboko w prowincji Kasai, na terenie dzisiejszej Demokratycznej Republiki Konga. Trwał niewielki lokalny mecz piłkarski. Drużyna gospodarzy z Benatshadi mierzyła się ze swoimi odwiecznymi rywalami z pobliskiej wioski Basanga. Wynik był jeden do jednego, a mimo nadciągających czarnych chmur nad boiskiem, gra toczyła się dalej. Chwilę później natura uderzyła w sposób tak mrożący krew w żyłach, że do dziś nie znajduje wyjaśnienia. Pojedynczy piorun uderzył w boisko i, co szokujące, trafił tylko w drużynę Benatshadi. Wszyscy jedenastu zawodników padli natychmiast bez ruchu na trawie. Tymczasem piłkarzom Basangi, stojącym zaledwie kilka metrów dalej, nie stało się absolutnie nic. Ponad trzydziestu kibiców na trybunach również odniosło obrażenia, poparzenia i przejściowy paraliż. W chaosie świadkowie krzyczeli i wbiegali na murawę, podczas gdy inni stali jak sparaliżowani, patrząc na makabryczny obraz. Ten jednostronny charakter tragedii niemal natychmiast podsycił lokalne przesądy. Mieszkańcy szeptali, że drużyna Basangi rzuciła klątwę na swoich rywali i że piorun nie był dziełem przypadku, lecz czarów. Tajemnica tego wypadku pozostaje nierozwiązana do dziś. Nigdy nie znaleziono jednoznacznego wytłumaczenia. A jednak kolejny tragiczny wypadek na boisku piłkarskim nie miał już nic wspólnego z mistycyzmem, ale był równie szokujący i spowodowany wyłącznie jednym nieszczęsnym salto zwycięstwa. Nagranie uchwyciło moment czystej radości. Była sześćdziesiąta druga minuta meczu Mizoram Premier League w Indiach, czternastego października dwa tysiące czternastego roku. Bethlehem Vengthlang F C właśnie wyrównał wynik z Chanmari West dzięki energicznemu młodemu pomocnikowi, dwudziestotrzyletniemu Peterowi Biaksangzuali. W euforii Peter pobiegł w stronę linii bocznej i wykonał swój popisowy taniec radości, serię salta w tył, które zawsze wprawiały publiczność w szał. Jednak tym razem coś poszło straszliwie źle.
Wylądował niefortunnie karkiem do przodu, tuż przed zszokowanymi kolegami z drużyny. W jednej chwili wiwaty zamieniły się w przerażoną ciszę. Zawodnicy rzucili się do niego, gdy leżał nieruchomo na murawie, jego ciało skręcone nienaturalnie. Służby medyczne wyniosły Petera z boiska i przewiozły do Aizawl Civil Hospital, gdzie chirurdzy walczyli o naprawienie zmiażdżonego kręgosłupa. Przez pięć dni kibice i koledzy z drużyny trzymali się nadziei. Lecz mimo wszelkich wysiłków, Peter zmarł dziewiętnastego października dwa tysiące czternastego roku. Jego klub natychmiast wycofał z obiegu koszulkę z numerem dwadzieścia jeden, a cała społeczność piłkarska Mizoram pogrążyła się w żałobie po zawodniku, którego zapamiętano nie tylko ze względu na umiejętności, ale przede wszystkim za jego niezłomną energię i zaraźliwy optymizm. Niestety kolejna tragedia również zaczęła się od jednego źle wykonanego skoku. Był piąty dzień października dwa tysiące trzeciego roku, a setki widzów tłoczyły się na klifach w Royal Gorge w stanie Colorado, czekając na wielki finał inauguracyjnego festiwalu Go Fast Games. Wśród gwiazd wieczoru był trzydziestolatek Australijczyk Dwayne Weston, uważany już wtedy za jednego z najbardziej utalentowanych i nieustraszonych pionierów tej dyscypliny. Planowany pokaz był czymś, czego nigdy wcześniej nie próbowano. Dwóch skoczków, Weston i jego bliski przyjaciel Jeb Corliss, miało wyskoczyć z samolotu i wykonać jednoczesny przelot wokół mostu Royal Gorge. Corliss pod nim, a Weston w swoim jaskrawo-czerwonym wingsuicie tuż nad jego powierzchnią. W samo południe tłum uniósł wzrok ku niebu, gdy Weston wyskoczył z samolotu z wysokości około trzystu sześćdziesięciu sześciu metrów. Pędząc z prędkością blisko sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, opisał piękny łuk w stronę mostu. Przez kilka sekund wszystko wyglądało idealnie, ale gdy zbliżył się do konstrukcji, Weston zorientował się za późno, że zniżył lot zbyt mocno. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, jego nogi uderzyły w stalową barierkę mostu. Siła była tak ogromna, że jedna z nóg została oderwana. Jego spadochron otworzył się automatycznie w wyniku zderzenia, ale Weston był już wtedy w niekontrolowanym locie, wirując i ciągnąc za sobą smugę krwi, zanim spadł prawie trzysta metrów na skaliste dno wąwozu. Niestety upadku nie dało się przeżyć. Weston zginął na miejscu w wyniku katastrofalnych obrażeń, a Corliss, który leciał tuż pod nim, cudem uniknął zderzenia z ciałem przyjaciela i wylądował bezpiecznie, będąc świadkiem niewyobrażalnego horroru. Później Corliss powiedział, że przed każdym skokiem, także tym ostatnim, Dwayne zawsze powtarzał jedno zdanie. Cokolwiek się stanie, trudno. Tłumiąc łzy dodał, Dwayne robił to, co kochał. Jestem pewien, że nie miałby nic przeciwko temu, co się wydarzyło. A teraz ostatni przypadek dzisiejszego zestawienia. I jest to historia, którą można określić jako prawdziwy łańcuch niefortunnych wydarzeń. piątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku palące słońce prażyło asfalt toru Kyalami podczas Grand Prix R P A.
Na starcie stanęło dwudziestu sześciu kierowców, w tym dwudziestosiedmioletni Walijczyk Tom Pryce, wschodząca gwiazda Formuły jeden, znany z niebywałej prędkości i talentu, zwłaszcza w trudnych, mokrych warunkach. Wielu wierzyło, że Tom jest przyszłym mistrzem świata. Ale na dwudziestym drugim okrążeniu los uderzył w sposób tak absurdalny i przerażający, że do dziś sport ten nie może o tym zapomnieć. Chwilę wcześniej kolega z zespołu Pryce'a, Renzo Zorzi, zatrzymał się na prostej startowej. Jego bolid stanął w płomieniach. Ogień jeszcze nie był wielki, ale gęsty dym szybko przyciągnął uwagę dwóch wolontariuszy, którzy stali po drugiej stronie toru. Jednym z nich był dziewiętnastoletni Frederik Jansen van Vuren, który niósł ważącą osiemnaście kilogramów gaśnicę. Bez czekania na zgodę organizatorów obaj zaczęli biec przez tor. Chcieli dotrzeć do płonącego auta, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Pierwszym, który ich minął, był Hans Joachim Stuck. Zdołał gwałtownie skręcić i uniknął kolizji, ale tuż za nim jechał Tom Pryce z pełną prędkością, prawie dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, bez żadnej widoczności przed sobą z powodu nachylenia toru. Nie miał absolutnie żadnej szansy zareagować. W ułamku sekundy jego bolid Shadow D N osiem uderzył Van Vurena z pełną siłą. Młody porządkowy zginął na miejscu, jego ciało odrzucone z potworną siłą. Ale tragedia na tym się nie skończyła. W wyniku zderzenia ciężka gaśnica została wyrzucona w powietrze i, w brutalnym akcie losu, trafiła Pryce'a w kask, z taką siłą, że oderwała mu głowę. Kierowca zginął na oczach tysięcy kibiców i kamer telewizyjnych. Jego samochód, już bez kierowcy, kontynuował jazdę po prostej, odbijając się od barier, aż w końcu zderzył się z bolidem Jacques'a Laffite'a i zatrzymał się w kompletnie zniszczonym stanie. Ratownicy rzucili się na pomoc, ale dla Toma Pryce'a i Frederika Van Vurena nie było już ratunku. Obaj zginęli na miejscu, w jednym z najbardziej przerażających wypadków w historii F jeden. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia każdego roku na świecie dochodzi do od czterdziestu do pięćdziesięciu milionów wypadków sportowych, a niestety od ośmiu do piętnastu tysięcy z nich kończy się śmiercią. dziesięć wstrząsających przypadków, które dziś omówiliśmy, to tylko cząstka tych statystyk i brutalne przypomnienie o tym, jak naprawdę niebezpieczny może być sport. A teraz powiedz mi, która z tych historii najbardziej tobą wstrząsnęła i który sport twoim zdaniem jest najbardziej niebezpieczny na świecie? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować, by nie przegapić kolejnych prawdziwych historii.